Święto Plonów jak co roku zgromadziło rolników, mieszkańców wsi, a także przedstawicieli władz lokalnych. Obchody były okazją do wspólnego dziękowania za udane zbiory, ale także do refleksji nad pracą rolników. Dożynki to tradycyjne polskie święto radości, ale przede wszystkim wdzięczności Bogu za udane zbiory. Dlatego w Bisztynku świętowanie rozpoczęło się od uroczystej mszy świętej. W sanktuarium Najdroższej Krwi Pana Jezusa można było podziwiać dożynkowe wieńce, które po Eucharystii mieszkańcy nieśli w barwnym korowodzie ulicami Bisztynka. Część oficjalna na targowisku miejskim rozpoczęła się od przekazania dożynkowego chleba. Starości dożynkowi wręczyli bochen burmistrzowi Bisztynka, który dziękował im za ciężką pracę.
Jako włodarz gminy, patrzący w przyszłość, obiecuję dzielić ten bochen uczciwie i mądrze. Codziennie po prostu muszą być w gospodarstwie. Szczególny hołd w kierunku hodowców bydła, gdzie ci dwa razy dziennie muszą się zajmować swoimi zwierzętami. Ale też powiedzenie, że rolnik śpi, a jemu trawa rośnie, jest wielce nieprawdziwe i jak gdyby krzywdzące rolników. Rolnik pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku.
Praca jest trudna, pochłaniająca czas, mimo modernizacji. Dalej trzeba włożyć w to serce i, i poświęcić czas.
Tak, musimy, musimy dziękować przede wszystkim Bogu za pogodę.
Za ten trud władze gminy nagrodziły wyróżniających się rolników. W tym gronie byli między innymi Justyna i Przemysław Więczkowscy. Rodzina z Unikowa zajmuje się hodowlą bydła mlecznego.
Zajmujemy się produkcją mleka. Stado mamy nieduże, bo mamy trzydzieści pięć sztuk krów dojnych i czterdzieści hektarów ziemi. To jest praca, która wymaga i, i niedzieli, i, i świąt, i każdego dnia. Także nie można sobie pozwolić tak, że, że tej pracy się nie wykona.
Podczas dożynek wybrano najpiękniejszy wieniec. Wybór nie był łatwy. Komisja zwracała szczególną uwagę na estetykę i tradycyjną formę wieńca. Zwyciężyło koło gospodyń wiejskich Ni z gruszki, ni z pietruszki w Paluzach.
Wieniec jest bardzo misternie wykonany, ma zachowaną formę tradycyjną, czyli jest w formie korony. Użyto do wykonania tego wieńca około trzydziestu rodzajów zbóż, traw. E, są różne formy przeplatanek, e, bardzo duża różnorodność materiału.
Zapraszamy pozostałe delegacje, które przygotowały przepiękne wieńce.
Jest ładnie, misternie wykonany, zboża są dobrze wysuszone, są proste, są elementy tradycyjne na zasadzie chleba, krzyża.
Tak jak mówiłam, wszyscy otrzymują nagrody. Serdecznie zapraszamy.
Prace nad wieńcem trwały trzy tygodnie. Będzie on reprezentował gminę na dożynkach wojewódzkich piętnastego września w Olsztynku.
Czasami było ciężko, czasami mieliśmy dość, ale mieliśmy tak zgraną ekipę, że udało nam się bardzo sprawnie wszystko zrobić, załatwić. Bardzo mocno byli też z nami panowie zaangażowani, którzy, którzy wyspawali nam całą konstrukcję, pomagali nam też zbierać wszystkie zboża w polach. Także ekipę mieliśmy bardzo mocną.
Dożynki to nie tylko podziękowania i wieńce, to także prezentacje kół gospodyń wiejskich działających w gminie Bisztynek. Tu naprawdę było na co popatrzeć, bo każde z kół chciało zaprezentować się z jak najlepszej strony.
Na naszym stoisku mamy dzisiaj pierogi w trzech e, smakach. Mamy ziemniaczane, mamy z mięsem i mamy pierogi, które mamy własny, własną recepturę, nie zdradzamy jej. E, Warto spróbować. E, Mamy też smalec, który e, większość mówi, że jest najlepszy, najlepszy tutaj, bo jest dużo ziaren, jest zrobiony własnoręcznie przez nas. E, Mamy chleb e, pieczony i ogórki do tego.
Ciasta, chleby, wędliny, a także przyprawy – to wszystko wypełniło targowisko miejskie w Bisztynku. Oczywiście nie brakowało także degustacji przygotowanych potraw. A nad wszystkim unosiła się muzyka lokalnych kapel ludowych.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.